Małopolska Chmura Edukacyjna – Biologia. Animowana czołówka z logotypami Małopolskiej Chmury Edukacyjnej i Małopolski. Na kolejnych planszach pojawiają się napisy. Warsztaty naukowe dla uczniów szkół ponadpodstawowych w ramach projektu Małopolska Chmura Edukacyjna – Nowy model nauczania. Wydział Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Biologia. Temat: Wpływ człowieka na ekosystemy. Jednocześnie z prawej i lewej, na górze i na dole strony pojawiają się ujęcia filmowe z zajęć. Widok na budynki Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego, a także na ogród i szklarnię Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Grupa uczniów podczas zajęć terenowych. Wypowiedź dr inżynier Pauliny Supel z Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
Tegoroczna edycja warsztatów z biologii w ramach Małopolskiej Chmury Edukacyjnej, nowy model nauczania, realizowana jest na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie. Jej tematem jest wpływ człowieka na ekosystemy. Naszym zaś celem jest przede wszystkim pokazanie młodzieży nauki w praktyce i zaszczepienie w niej takiej miłości do biologii.
Czym oddychamy w Krakowie? Co w powietrzu lata? Tego wszystkiego uczniowie dowiedzą się w trakcie zajęć na Wydziale Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Młodzież może również sprawdzić, w jaki sposób człowiek wpływa na otaczające go ekosystemy. To także świetna okazja do oceny jakości środowiska, w którym na co dzień żyjemy. Warsztaty z biologii rozpoczęły się od doświadczenia polegającego na ocenie metodą sedymentacyjną mikrobiologicznego skażenia powietrza. Co potrzebne jest do wykonania tego doświadczenia? Plansza, a na niej napisy. Do wykonania oceny skażenia powietrza niezbędne nam będą jałowe szalki Petriego wypełnione odpowiednimi podłożami, agar wzbogacony, agar endo, agar Sabourauda, niezmywalny pisak, zestaw norm do oceny jakości mikrobiologicznej powietrza. Plansza, a na niej napisy. Oto schemat naszego doświadczenia. 1. Na stanowisku ustawiamy otwarte szalki Petriego i pozostawiamy je tak przez 30 minut. 2. Po 30 minutach zamykamy szalki, podpisujemy je i pozostawiamy do inkubacji w warunkach przedstawionych w tabelce. Równocześnie w prawym górnym rogu planszy pojawiają się ujęcia filmowe z pracowni biologicznej. Zajęcia w specjalnej pracowni biologicznej Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego. Wypowiedź uczennicy.
Przygotowywaliśmy pożywki dla bakterii i grzybów, aby sprawdzić poziom jakości powietrza.
Pojawia się plansza, a na niej napisy. Po okresie inkubacji możemy policzyć kolonie i na podstawie ich liczby wyznaczyć ilość mikroorganizmów w jednym metrze sześciennym powietrza. Do tych obliczeń można wykorzystać widoczny na planszy wzór. W prawym górnym rogu planszy pojawiają się ujęcia filmowe z pracowni biologicznej. Ujęcia filmowe z pracowni biologicznej. Podczas warsztatów uczniowie oceniali nie tylko jakość mikrobiologiczną powietrza, ale także sprawdzali czystość wody. Mogli również przeprowadzić doświadczenia pokazujące sposób oczyszczania środowiska wodnego z zanieczyszczeń barwnikami syntetycznymi. Wypowiedź uczennicy.
Do barwników syntetycznych dodawaliśmy hodowlę bakterii.
I za 3 dni zobaczymy, czy roztwory zmieniły swoją barwę.
Ujęcia filmowe z pracowni biologicznej. Wypowiedź doktora inżyniera Przemysława Petryszaka z Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
Warsztaty skupiają się na antropogenicznym zanieczyszczeniu środowiska, głównie barwnikami syntetycznymi. Przedstawiony został wpływ tych związków na różne grupy organizmów, a w części praktycznej uczniowie przeprowadzili doświadczenie sprawdzające możliwość wykorzystania drobnoustrojów w celu biotransformacji tych trudno degradowalnych związków.
Zajęcia terenowe oraz warsztaty w pracowni biologicznej Uniwersytetu Rolniczego. Podczas zajęć wykreślano m.in. mapę czystości powietrza.
Warsztaty to nie tylko praca w specjalistycznych pracowniach, ale także zajęcia terenowe. To w trakcie nich uczniowie przeprowadzali ocenę jakości powietrza, na przykład z wykorzystaniem porostów jako organizmów wskaźnikowych. Na podstawie dokonanych obserwacji uczniowie wykreślali również mapy czystości powietrza.
Wypowiedź doktora Piotra Stolarczyka z Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
Lichenoindykacja to jedna z metod stosowana w badaniach nad porostami, polegająca na tym, że wykorzystujemy porosty do oceny stopnia zanieczyszczenia powietrza. A że jesteśmy w Krakowie, takie badania wydają się jak najbardziej uzasadnione. Na podstawie pobranych próbek uczniowie dokonali najprostszej analizy pod mikroskopem. Oceniali żywotność komórek fotobiontów.
Ujęcia filmowe z pracowni biologicznej.
Środowiskiem wodnym uczniowie zajmowali się również podczas zajęć dotyczących makrofitów.
Wypowiedź doktor habilitowanej Joanny Augustynowicz z Wydziału Biotechnologii i Ogrodnictwa Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
Przybliżyłam uczniom pojęcie fitoremediacji, czyli wykorzystania roślin w oczyszczaniu środowiska, zarówno gleby, wód, jak i powietrza.
Ujęcia filmowe z pracowni biologicznej. Wypowiedź doktor inżynier Pauliny Supel.
Ogromną zaletą warsztatów prowadzonych w ramach programu Małopolska Chmura Edukacyjna jest możliwość prowadzenia przez młodzież samodzielnych doświadczeń. Na te kilka dni uczniowie stają się prawdziwymi naukowcami i my mamy nadzieję, że zaszczepimy w nich jakąś taką miłość do biologii i pomożemy dzięki temu w podjęciu decyzji dotyczących dalszych etapów kształcenia.
Ujęcia filmowe z pracowni biologicznej.
Warsztaty zorganizowane na uczelni to fascynujący początek przygody z nauką. Małopolska Chmura Edukacyjna. Tak rodzą się naukowcy.
Biała plansza z czterema logotypami: Fundusze Europejskie Program Regionalny, Rzeczpospolita Polska, Małopolska oraz Unia Europejska, Europejski Fundusz Społeczny. Napisy. Małopolska Chmura Edukacyjna, nowy model nauczania. Produkcja materiału została współfinansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. www.e-chmura.malopolska.pl.